No, trzeba szanować.
Przepraszam. Przepraszam. GR86 to jedyny taki samochód. Praktycznie już dziś nie do kupienia. Auto, które ma z przodu umieszczony silnik, napęd na tylne koła, nisko umieszczony środek ciężkości, prawie idealne rozłożenie mas przód-tył. Ale dzisiaj chcę Wam opowiedzieć nieco inną historię. Seryjny GR86 to bezwzględnie doskonała tylnonapędówka do zabawy na torze, do driftowania. Ale ja dzisiaj pokażę Wam samochód, dla którego to auto było bazą do przebudowy. Prawie 1000-konną bestię w GR86 wykonaną przez Kubę Przygońskiego. On się doskonale na tym zna. Zobaczcie ten samochód. Cześć Kuba!
Cześć!
Fajnie, że na nas poczekał, bo chyba to chwilę trwało. Cześć!
Cześć.
Pokażesz nam to twoje cudo?
Oczywiście, zapraszam.
Zobaczcie, ja mam otwieraną szybę.
A ja mam więcej mocy.
Kuba, ten samochód wygląda niby jak seryjny GR86, ale to nie jest seryjny GR86. Jest szerszy, chyba niższy w ogóle. Z czego to auto jest zbudowane? Bo podłoga jest z oryginału, a reszta?
Tak, nadwozie jest oryginalne, bo jest taki regulamin, ale już jakby błotniki, zderzaki, maska, dach są wszystkie zbudowane z karbonu. Drzwi karbonowe, poliwęglanowe szyby z boku.
Ja się ciebie inaczej zapytam, to co jest z oryginału?
Z oryginału mamy tutaj ten słupek, czyli tak jakby baza nadwozia jest seryjna, czyli to jest główny kształt samochodu, ale tu już mamy, tak jak widzisz, no dach jest karbonowy, nawet czuć, nie siadać, nie wchodzić.
To jest tamta część, tak? Aha. To jest seryjne, to jest blacha. Mhm. Wow. Nie siadać, nie wchodzić.
Tylne lampy też są oryginalne, więc to są oryginalne lampy.
Ten tył, moi drodzy, jest teoretycznie w kształtach taki sam jak oryginału, ale to znowu, to wszystko jest miękkie, to wszystko to jest karbon.
Tak, to jest karbonowe, to jest kopia jakby seryjnego GR86.
Mhm.
No i tutaj mamy kilka obtarć.
Kuba też nie jest doskonały, zobaczcie. Jak to się pięknie nazywa?
Są
Kiss the wall?
Kiss the wall, czyli tak jakby no ten pocałunek ściany.
Mhm. Normalnie zderzak w seryjnym aucie kończy się gdzieś tu, ja tak pokazuję, a tu mamy od razu wycięte wszystko.
Tak. W drifcie nie widać tyłu, więc jest cały czas dym, więc tak naprawdę ten tył tutaj nie jest potrzebny, ta część zderzaka i też więcej uwalniamy jakby tego gorącego powietrza spod samochodu.
Mhm.
To ja Ci jeszcze jedną rzecz zawadzę. Co to jest to?
Wiesz co?
To jest rura, to nie jest żaden dodatek.
To są, tak, to jest już stalowy element, to są takie jakby wypustki, które tutaj przyczepia się takie kobyłki, żeby podczas serwisu samochód unosimy do góry i te kobyłki takie trójkątne się stawia, żeby bezpiecznie samochód stał i można wtedy łatwo pracować pod autem.
Kochani, ja w seryjnym GR86 byłem w stanie między ziemię, na której stoi auto, a próg włożyć dwie dłonie. To jest maks. Przy oponach tam świetnie widać z przodu odsłoniętą oponę. Co to są za opony?
Są to semi-slicki, czyli półslick, jest to maksymalnie miękka opona, jaką możemy używać. I są to opony trochę specyficzne do driftu i tak specjalnie przygotowane pod drift, żeby wytrzymywały takie duże temperatury, bo jak ta tylna opona pracuje i tego dymu jest tyle, to jest też wielka temperatura. W ciągu sezonu zużywa się około 300 tyłów i 6 przodów.
Matko Boska. Kuba, w seryjnym aucie to praktycznie, no jeszcze trochę, ale to jest prawie że maksymalny skręt kół. A tu?
W drifcie ten skręt przednich kół ma w tym samochodzie około 76 stopni. No to on zawraca w miejscu, czego normalne samochody nie mają.
Nie potrzebujesz tylnej osi skrętnej.
Nie potrzebuje tylnej osi skrętnej, ale to jest na pewno coś, co jest niezbędne, żeby jechać dużymi kątami i żeby w razie co mieć zawsze jakby trochę zapasu tego skrętu, żeby wyratować się w uślizgu.
Znowu ta widowiskowość. Kuba, to ty się nie nudzisz na co dzień jeżdżąc zwykłym samochodem? Tak po prostu?
Jeżdżę na pewno spokojnie, to na pewno.
To liczyłeś, o ile lżejszy jest samochód z taką zabudową z włókien?
Można powiedzieć, że jest bardzo trudno jest porównywać seryjne GR86 do driftowego GR86, bo tutaj niestety więcej rzeczy dokładamy, bo jest ciężka klatka, jest no, większy silnik, półosie są mocniejsze, żeby wytrzymywały taką moc.
Czyli jest troszkę cięższy jednak niż seryjne GR86, które było odchudzone względem seryjnego GT86 o kilkadziesiąt kilo.
Tak, tak. Tak, ale jest dołożone przez to bardzo dużo rzeczy, ale no, te kilogramy są niektóre potrzebne, żeby wytrzymywał taką moc.
Co my mówimy o kilogramach, jak ty masz tutaj kilka razy więcej koni, do nich też dojdziemy. Chodź do środka teraz, co?
Dobra.
Obejrzymy ten samochód.
No i zaczynają się schody. Zobaczcie, Kuba z dość dużą gracją wsiada do tego samochodu.
Tak, no jest tutaj...
A ja trafiam na barierę. Co to jest?
Tak, cały samochód jest, no, ma klatkę bezpieczeństwa, czyli to jest najważniejszy element, który zabezpiecza kierowcę w razie jakiegoś wypadku, bo ta klatka jest wszędzie wokół kierowcy. Sportowy fotel karbonowy, bez gąbki niestety, więc jest to mało wygodny fotel.
Idę do ciebie. No. Kuba na pewno chodzi na masaże, jestem przekonany.
W drifcie też długo nie siedzę w samochodzie, więc nie jest tak źle, tak bym to podsumował. Z takich fajnych rzeczy, które są niepopularne, no to jest na przykład taka rura, która daje mi powietrze świeże, tutaj przyczepiam, jak mam kask.
Mhm. Ty doczepiasz ją do kasku, tą rurę, czy...
Tak, i do kasku i z zewnątrz zasysa świeższe powietrze albo zimniejsze trochę.
Okej. To jest tutaj ten uchwyt, który widzimy?
Tu leci, z dachu zbiera i tutaj po prostu to świeże powietrze wpada, też bez dymu, bo często ten dym się tutaj do kabiny dostaje.
Mhm. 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 No i popatrzmy, masz tak inną kierownicę na pewno.
No tak, oczywiście kierownica inna, mam tutaj komputer z takimi podstawowymi parametrami, czyli obroty, bieg, na którym jadę, temperatury silnika, wody i ciśnienie oleju.
Matko Boska, gdzie podziała się deska rozdzielcza?
No, deski rozdzielczej nie mamy, tutaj widać teraz te podstawowe parametry.
Mhm. Czyli jesteśmy tak, na biegu neutralnym, bo to zdążyłem zauważyć.
Tak, bieg neutralny. Teraz nie, jakbym zapalił samochód, odpalił, no to by już nic nie byłoby słychać.
Mhm. Tak, rozumiem. Powiedz mi, skrzynia jest taka normalna, sekwencyjna, bo drążek jest taki dość, nazwijmy to klasyczny jeszcze.
No, z seryjnego tu jest mało, to jest skrzynia Quaife sekwencyjna, czyli to jest teraz pierwszy bieg, teraz jest drugi, a teraz jest jedynka, czyli biegi zmienia się przód, tył.
Mhm. Mhm.
I też, co jest fajne, biegi można zmieniać bez sprzęgła, czyli trzymam pełny gaz i ten bieg wbijam i on po prostu się zazębia.
Aha. Mhm. A obok masz jeszcze jedną dźwignię.
Tu mam dźwignię ręcznego, czyli hydrauliczny ręczny hamulec.
Mhm.
Z tyłu też na kole mam dwa zaciski, co jest też inne w drifcie, czyli jeden zacisk właśnie jest hamulcowy od ręcznego, a drugi jest od normalnego nożnego hamulca.
Mhm. Okej. I tu mamy jakiś zestaw jeszcze przełączników. To ci jest w ogóle potrzebne w takim samochodzie?
Podstawowe przełączniki są potrzebne, tak? Tutaj mamy zapłon i jakby rozrusznik, czyli odpalam. Tu mamy wycieraczki, tu mam wentylację kasku.
Mhm. Mhm.
Awaryjne światła muszę mieć.
Wow.
Tu tak naprawdę to jest mapa mocniejsza i słabsza, światła i zmienianie tutaj na tym moim wyświetlaczu informacji, które chcę zobaczyć.
Aha. Jasne. I to wszystko widzę w takiej totalnie innej zabudowie niż mamy to w seryjnym samochodzie.
Nie.
Dużo kabli. Tu jeszcze mamy Race Logica. Wytłumacz, co to jest Race Logic.
Race Logic to jest takie urządzenie, które monitoruje przejazdy, zapisuje też GPS-owo ten przejazd. Mam tutaj też kamerę, więc to się wszystko zapisuje i ten program bardzo fajnie działa, bo on nakłada na siebie jeden przejazd z drugim i da się porównać, który przejazd był szybszy, który był w którym miejscu, więc to jest taka fajna analiza daty.
Mhm. Dobra, i tu mamy Puste miejsce. Pierwotnie tu powinien znajdować się fotel pasażera, ale rozumiem, że oszczędzamy masę.
Oszczędzamy masę, więc tutaj nie ma fotela pasażera, chociaż pewnie na niektóre dni będę go wkładał, więc wtedy będzie możliwość przejechania ze mną w tym samochodzie, więc tutaj musicie być czujni, bo na pewno będą takie możliwości.
Sprawdzać na social mediach Kuby, kiedy będą tak zwane codrive'y możliwe.
Tak, tak.
No, to to, co najważniejsze teraz przed nami, Kuba, czyli idziemy obejrzeć twoje cudo silnik, czyli pod maską, czyli ten prawie 1000-konny napęd.
Pod maską.
Zobaczcie, oto szczęśliwy ojciec, a to szczęśliwe dziecko.
Cześć, cześć. Szczęśliwe dziecko i serce.
Dziecko, które ma ile koni?
900 koni.
900 koni, no.
Sucha miska. Tu mamy na przykład fajną rzecz, bo tu mamy taki duży filtr powietrza, który zasysa powietrze tutaj spod zderzaka. Filtruje się powietrze i wpada do silnika.
Kuba, a co to za chłodnica z przodu?
Tu jest intercooler, czyli tutaj się chłodzi powietrze do ładowania. Tu mamy na przykład potężną listwę paliwową, co pokazuje, że tego paliwa musimy dużo tutaj pompować. Samochód spala na godzinę jazdy 340 litrów.
340 litrów. Dla odmiany ten czerwony, jak się uprzemy, to na godzinę jazdy, jeżeli to będzie 100 km, to spali jakieś 7-8 litrów. Tu jest, Kuba, coś, co mnie mocno zaintrygowało. Za plecami nie mamy kanapy, tylko to jest chyba zbiornik paliwa, prawda?
Tak, tutaj jest zbiornik paliwa, za zbiornikiem masz system gaśniczy, czyli tam jest butla, która jest rozprowadzona przez rurki i ta w razie aktywowania tego systemu gaśniczego po całym samochodzie ta piana się rozchodzi i z tyłu jest chłodnica wody z tymi wentylatorami i tutaj chłodzi się jakby cały samochód. Jest to z tyłu, bo też to jest lepsze rozłożenie masy.
To, co Kuba robi ze swoim 900-konnym GR86, to już widzieliście. Ale ja poprosiłem go, żeby też troszkę porobił popisów na torze tym samochodem, seryjnym GR86, bo to auto także dużo potrafi. Mam do Ciebie gorącą prośbę. To jest GR86, to są kluczyki do tego samochodu. Wyciśnij.
Ja już wiem, co po prostu z niego nim trzeba zrobić.
Tak, chodzi o to, żebyś wycisnął z niego to ile, ile się da.
Od razu wchodzę w to.
Dajesz czadu. Będzie się działo.